Maltanka. Proszę Państwa, to już za tydzień, to znaczy w sobotę osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku spotykamy się nad Maltą, a konkretnie na stacji początkowej kolejki Maltanka, gdzie o godzinie dwunastej odbędą się uroczyste obchody jubileuszowe pięćdziesięciolecia istnienia tej kolejki. Kolejka bardzo znana, ceniona przez turystów polskich, zagranicznych, a najwięcej uwielbiana przez nasze kochane dzieci. Piękny budyneczek. No, przydałyby się na, chociaż na końcowej stacji taki sam, by to ładnie komponowało wszystko. Ale niestety na wszystko trzeba pieniędzy. Koniec.